Wraz z kamerą Zigo.pl udaliśmy się na Wydział Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego, by dowiedzieć się, jak studenci planują spędzić ostatni weekend przed końcem świata. Ostatni weekend przed końcem świata, jak zamierzasz go spędzić?
Z rodziną.
Nie będzie końca świata.
Ale czemu?
A po co ma być?
Jak coś, to skok ze spadochronu.
Jakbyś wiedziała, że jutro wszystko pierdyknie, pójdzie w piach, no to co robisz dzisiaj?
No idę na nową imprezę.
Nie wiem, pojechałbym gdzieś w ciepły kraj.
Oj, myślę, że wydałbym sporą sumę pieniędzy, ale nie mogę powiedzieć na co.
A ty co zamierzasz robić przed końcem świata? Ostatni dzień przed końcem świata, jak zamierzasz go spędzić?
Wypoczywać.
A w jaki sposób?
Albo imprezować.
Wiedziała, że jest koniec świata, to nie uczyłabym się na socjologię, a tak muszę dziobać, bo nie ma końca świata.
Wzięła kredyt.
Ale co, byś miała tylko kredyt? Czy...
Nie no, poszłam na zakupy.
Lecę na Bora Bora. I biorę kredyt na to oczywiście.
Jak będą ludzie dobrzy, to nie będzie końca świata. Musimy dobrze postępować. Natomiast spędzić go proponuję w rodzinie. W rodzinie, przy jakimś stole bogatym, suto nastawionym, jak tradycja nakazuje, żeby to już były święta.
Ale gdybyś wiedziała jednak tak na 100%, no już wiemy, jakiś meteor spadnie do nas pojutrze, no to co dzisiaj robisz?
Idę na imprezę.
Ja bym szła na całego.
Czyli?
Nie, może zdradziłabym męża.
Nie zrobiłaby pani nic szalonego?
Nie, ja nie, ja jestem już do szaleństw, wyrosłam z szaleństw. Zatem myślę, żeby to tak jeszcze można powspominać, jakieś refleksje, żeby się nasunęły i poopowiadać i dobrze zakończyć ten żywot na tym łez padole.
Robiłabyś coś szalonego na tej imprezie?
Same szalone rzeczy.
Na przykład?
Piłabym do upadłego.
Jeśli macie jakiś bombowy plan, jak spędzić koniec świata, napiszcie nam go na adres redakcja@zigo.pl. Możecie pochwalić się także nam na naszej stronie facebookowej. Mamy dla Was prezenty, a na najfajniejszą imprezę z chęcią wpadniemy. Do zobaczenia.